Jak wyglądają po przebudowie Kuźnice w Zakopanem? Nowy węzeł przesiadkowy z autobusów do kolejki linowej, bądź też do szlaków w okolicy.
Partnerem kanału Awizonosz jest platforma KOLEO, gdzie znajdziecie rozkłady jazdy PKP oraz bilety kolejowe. Kolejowa Zakopianka 2050.
Witam Was tutaj, cześć Awizonosz i zapraszam Was teraz na kolejny materiał z kolejowej Zakopianki 2050, z tym, że dzisiaj pokażę Wam dolną stację kolejki linowej na Kasprowy Wierch, czyli rzecz jasna Kuźnice, a właściwie węzeł przesiadkowy, który w tym miejscu się znajduje. Wcześniej były tutaj różne rozwiązania. Zresztą kolejka w tym miejscu powstała w latach 1935-1936 i działała nieprzerwanie właściwie do dnia dzisiejszego, no, z modernizacją w 2007 roku. I rzecz jasna działa dalej, tu się nic nie zmienia. Kolejka jeździ na długości trochę ponad 4 km z prędkością maksymalną 28,8 km na godzinę. Jest zarządzana przez Polskie Koleje Linowe, ale w tym miejscu miasto Zakopane zbudowało nowy węzeł przesiadkowy dla autobusów dalekobieżnych i lokalnych, miejskich. W skrócie nowa jakość, jeżeli chodzi o wygodne dotarcie w tym miejscu, nie za pomocą nóg, ale za pomocą komunikacji autobusowej. No i zobaczmy sobie, jak ten węzeł wygląda i jak tutaj on był budowany. Z ciekawostek, aktualnie jedziemy po peronie środkowym, który jest dla autobusów tylko i wyłącznie komunikacji lokalnej, czyli organizowanej przez miasto stołeczne, przez miasto Zakopane. No i co bardzo ważne, w tym miejscu mamy takie dwa perony, które tylko i wyłącznie są dla autobusów lokalnych, miejskich. Pozostałe perony są, a właściwie pozostałe jeden peron są dla autobusów dalekobieżnych i jako przejazd dla taksówek, które w tym miejscu rzecz jasna również się znajdują. Te dwa perony przelotowe dla komunikacji miejskiej się różnią od siebie. Jeden jest z dużą miejscem, jeżeli chodzi o poczekalnię, a drugi, tutaj właśnie po prawej stronie, jest z ładowarką dla autobusów elektrycznych, tak aby po prostu pojazdy mogły w tym miejscu się naładować. A Zakopane takich autobusów chyba kilka, tak dobrze pamiętam, w ostatnim czasie zakupiło. One się ładują właśnie za pomocą pantografów i mogą w tym miejscu się podładować. Tu z kolei możemy zobaczyć przestrzeń właśnie, gdzie możemy sobie posiedzieć. Całość jest, jak widzicie, w pełni zadaszona. Mamy tam ławki, mamy też windę na poziom kolei linowej, no i też jeden mały sklepik oraz na ścianie, jak widzieliście, różne zdjęcia z tym, jak kiedyś wyglądały Kuźnice. Tu z kolei możemy zaobserwować znaki, iż faktycznie tylko i wyłącznie autobusy komunikacji lokalnej mogą wjechać na te dwa perony i również wyświetlacze, które nas informują, za ile będą odjeżdżać konkretne autobusy.
Są tutaj też stojaki dla rowerów, z tym, że dojazd dla samych rowerów jest trochę pogmatwany. No i obok, znaczy jest po prostu, nie ma konkretnych znaków, jak wjechać do tych stojaków rowerowych. No i tu jak widzieliście też jest taki mural, który się znajduje pod jednym z wiaduktów wjeżdżających na samą górę. Sama konstrukcja w tym miejscu była realizowana przez ostatnie lata. Pierwsze prace, jeżeli chodzi o przebudowę, rozpoczęły się w lipcu 2022 roku i zakończyły się i zostało to wszystko dane do użytku 7 sierpnia 2024 roku. Cała przebudowa kosztowała 30 milionów złotych, z tym, że były różne dofinansowania, jeżeli chodzi o tą inwestycję, więc nie wszystko było realizowane ze środków samych, jeżeli chodzi o miasto stołeczne Zakopane. Jadąc dalej, mamy drogi rowerowe i pasy rowerowe, z tym, że w niektórych miejscach się urywają i nie mają pełnej ciągłości. Zresztą drogi rowerowe w samym Zakopanem pozostawiałem trochę do życzenia, ale o tym może kiedyś indziej Wam więcej opowiem. Tymczasem wjedźmy sobie na górę i też Wam opowiem, czemu może z góry nie mamy ujęć. Żeby nie było. Jak się tutaj pojawiły pierwsze informacje, iż faktycznie węzeł przesiadkowy dla autobusów pojawi się w Kuźnicach, to rzecz jasna pomyślałem, że czemu nie, spróbujemy. Napiszę pismo do Tatrzańskiego Parku Narodowego, czyli do TPN-u, z pytaniem, w jaki sposób, na jakich zasadach mógłbym w tym miejscu zrealizować lot dronem. Rzecz jasna, wiedziałem, że najprawdopodobniej to nie będą proste warunki, albo że w ogóle to nie będzie możliwe do zrealizowania, natomiast dostałem informację, iż przesyłając na konto Tatrzańskiego Parku Narodowego za kwotę 2000 zł mogę na spokojnie w tym miejscu zrealizować lot dronem. Na tamten czas, bo to było już jakieś 2 lata temu, nie miałem takich środków wolnych i też żaden <laughs> materiał by nie zwrócił mi takich środków, więc nie ukrywam, że to była zaporowa dla mnie cena. Niemniej trochę mnie dziwi, że nie ma jakichś specjalnych zasad, jeżeli chodzi o realizację lotów dronem, wystarczy tylko wyłącznie po prostu odpowiednio dużo zapłacić i nagle strefa w tym miejscu w Tatrzańskim Parku Narodowym, jeżeli chodzi o ochronę zwierząt, nie ma znaczenia, więc widać, że pieniądze zmieniają wszystko. Ale to już taki inny aspekt. Tymczasem, jak widzicie, tutaj mamy wejście do Kuźnic, jeżeli chodzi o kolejkę na Kasprowy Wierch i możemy zaobserwować tutaj schody. Tam ta pochylnia, którą widzieliśmy przed chwilą, ona jest nieczynna od dawna i nie możemy z niej korzystać, bo ona jest tam, omijając trochę bramki niektóre, jeżeli chodzi o kasy biletowe. I też w tym miejscu jest zawrotka dla samych woźnic, jeżeli chodzi o przejazdy bryczką, których rzecz jasna, jak już dobrze pewnie wiecie, nie popieram. Lepiej już się przejechać naprawdę tym autobusem elektrycznym, niż jeszcze męczyć te biedne konie. Ale dobra, na górze samego placu nad autobusami możemy zobaczyć w tym miejscu kamień, jeżeli chodzi o elementy pamiątkowe, jak i również ławki. Ławek jest całkiem dużo, są wygodnie rozlokowane. Jest to jedna wielka patelnia, nie będę ukrywać, że nie. Nie ma tutaj żadnego drzewa, no bo to jest konstrukcja betonowa, a ten budynek zabytkowy po prawej stronie, który widzieliście, się tam uchował i faktycznie podczas prac budowlanych całkiem ciekawie wyglądał, bo on się znajdował dosłownie na skraju nowo budowanej przestrzeni podziemnej w tym miejscu. Także całkiem faktycznie zaawansowana inwestycja, jeżeli chodzi o zorganizowanie tego z utrzymaniem w tym miejscu tego budynku, faktycznie chapeau bas, jeżeli chodzi o zorganizowanie tego bez uszczerbku dla tego budynku. Tam dalej mamy rzecz jasna, jak widzicie po prawej stronie Kuźnice, jeżeli chodzi o stację PKL, czyli kolejki linowej. No a w tym miejscu mamy wyświetlacze z informacją, za ile odjeżdżają autobusy i później mamy po prostu zejście schodami na dół. Jest też zejście za pomocą windy i nad tym się teraz skupmy, żebyście zobaczyli, jak wygląda ta winda. Winda jest naprawdę, bym powiedział, prima sort, że tak powiem wprost. W skrócie jest duża, szeroka, tylko trochę powoli jeździ. No ale to już sami zobaczycie, pozostawię Was z windą i z jej odgłosami, jak to wygląda w środku, jak się nią jedzie. W pełni działa, rzecz jasna, więc to też jest bardzo dobra informacja. Jak widzimy, 1600 kg to 21 osób. Winda jest z 2023 roku chyba, jak widziałem na tej tabliczce, więc troszeczkę jest starsza. Tu ja na monocyklu elektrycznym. No i jesteśmy na poziomie podziemnym, czyli przystanku autobusowego. Na minus jest brak informowania, gdzie faktycznie jesteśmy, jeżeli chodzi o poziomy, w sensie gdzie mamy TPN i tak dalej, no tych komunikatów w tym miejscu, jak widzieliście, nie słyszymy. Natomiast na duży bardzo plus jest to, że nawet nie to, że winda jest sama szeroka, bo podobno mamy chociażby jak na Warszawie Zachodniej Nowej, tylko że wejście do tej windy jest bardzo szerokie i to usprawnia, jeżeli chodzi o dużą wymianę pasażerską. Zresztą zobaczymy, jak będzie już faktycznie sezon. Ja tutaj byłem na święta wielkanocne, więc siłą rzeczy najprawdopodobniej dużo tutaj ludzi aż tak nie było, jak będzie w sezonie, no ale zawsze coś. Tymczasem zerknijmy sobie jeszcze na okolice i wam powiem jeszcze może parę ciekawostek historycznych z tym miejscem związanych. Mamy też tutaj, jak widzieliście, toaletę. Toaleta rzecz jasna jest płatna, ale o tych łazienkach, bo to pisaliście nawet w komentarzach, i toaletach w Polsce trzeba będzie kiedyś zrobić jakiś specjalny materiał, bo to faktycznie jest duży problem, że za zrobienie podstawowych rzeczy musimy płacić i zazwyczaj nie ma łazienek publicznych, bezpłatnych nigdzie w Polsce. Wiadomo, że w Warszawie to jest metro, ale tak poza tym to jest problem. W Zakopanem chyba nie ma żadnej łazienki bezpłatnej. Ale dobra, wracając do meritum. Tam widzieliście kasę biletową i stąd rozpoczynają się wszystkie szlaki, jakbyście chcieli wejść na Kasprowy Wierch czy na inne dolinki. Rzecz jasna, na takim monocyklu elektrycznym, jak tutaj się ja przemieszczam, do tych szlaków nie można wchodzić, bo to są szlaki tylko wyłącznie piesze, szlaki rowerowe znajdują się w innych rejonach, natomiast nie tutaj, więc tutaj nie możemy się na nie w ten sposób przemieszczać, no ale i tak bym raczej wam polecał chodzić na piechotę i faktycznie zwiedzać, bo to są chyba najciekawsze atrakcje. Takie specjalnie wyznaczone szlaki rowerowe to jest zupełnie co innego i to są inne typy też zwiedzania, no bo zazwyczaj to jest w dolinkach, a na szczyty trochę inaczej się wtedy też wjeżdża, jeżeli taka jest sytuacja.
Natomiast polecam Wam te szlaki, bo miałem okazję je zwiedzić na przestrzeni ostatnich kilkunastu lat przez całe swoje życie, chyba wszystkie szczyty w okolicy tutaj, jeżeli chodzi o Zakopane, więc przyznam Wam, że faktycznie jest co zwiedzać i są bardzo ciekawe rejony, tylko pamiętajcie, że w dobrych warunkach pogodowych to jest chyba najważniejsze. Musi być tak pięknie jak na tych ujęciach, no bo byłem tutaj na Wielkanoc, jak widzicie, no warunki były idealne. Ale może parę ciekawostek historycznych, jeżeli chodzi o same Kuźnice, wam opowiem. Pierwsze wzmianki historyczne na temat tego konkretnego miejsca pod nazwą Huty Chmerskie w Kuźnicach pojawiły się w 1776 roku, czyli jak widzicie, no, kilka wieków temu, i chodziło o to, że w tym miejscu znaleziono rudy żelaza, więc rozpoczęto ich wydobycie. Natomiast już w 1869 roku, czyli prawie po niespełna 100 latach, stwierdzono, że wydobycie w tym miejscu jest nieopłacalne i ten interes został sprzedany. Następnie w 1875 roku całkowicie został wygaszony piec w tym miejscu, jeżeli chodzi o ten rejon, i został przerobiony na inny piec, natomiast całkowicie w tym miejscu produkcja została zaniechana 3 lata później, czyli w 1878 roku. Następnie w 1881 roku rozpoczął się zupełnie nowy interes w tym miejscu, a mianowicie papiernia. Powstały dwie papiernie na start, natomiast ostatecznie przez wykup i ścinanie drzew w całej okolicy okazało się, że interes jest też nieopłacalny i przymusowo został zlicytowany po długach w 1888 roku, czyli 7 lat tylko wyłącznie ten interes w tym miejscu przetrwał. No i później się wszystko zmieniło, kiedy de facto turystyka w tym miejscu się pojawiła. W 1936 roku w tym miejscu pojawiła się kolejka linowa na Kasprowy Wierch, ta pierwsza. No i wtedy rozpoczęły się właśnie wyjazdy turystów też na górę i to jest zupełnie nowy rejon, jeżeli chodzi po prostu w tym miejscu nie przemysł, a turystykę, i w ten sposób tutaj rozpoczęły się po prostu interesy, jeżeli chodzi o zarabianie. Natomiast w lecie 2006 roku rozpoczęto modernizację tej kolejki, ale de facto rozpoczęto ją po protestach dopiero 7 maja 2007 roku. Otwarto ją na sezon zimowy już kolejki 2007-2008, więc de facto w pół roku zrealizowano całą przebudowę. No i tak ona funkcjonuje do dziś i rzecz jasna będzie dalej funkcjonować, więc takie ciekawostki, jeżeli chodzi o Kuźnice. Wiecie już, skąd właśnie nazwa samych Kuźnic, dzięki czemu. No i one się trochę znajdują dalej od Zakopanego, ktokolwiek tutaj dochodził na piechotę, doskonale wie, że trzeba się kawałek przespacerować, natomiast ścieżki są ładnie tutaj w tym miejscu też zrealizowane, więc na spokojnie chodnikiem można dojść całą trasę, ewentualnie od skoczni można też sobie dojść szlakami, ale trochę bardziej, że tak to powiem, nawet niekoniecznie na okrągło, ale trochę mniej utwardzonym terenem. Zresztą to też jest całkiem ciekawa trasa. Natomiast no, tak mniej więcej wyglądają w tym momencie Kuźnice. Tymczasem to tyle z tego materiału. Jeżeli taki film wam się podobał, to zostawcie łapę w górę. Jeżeli chcecie więcej materiałów, kliknijcie subskrybuj i ten dziwny dzwoneczek. Jeżeli chodzi o stację kolejową Zakopane, ona wygląda tak samo jak na poprzednim materiale, więc tym razem jeszcze nic nie nagrywałem. Czekam, aż zakończę budowę. Tymczasem do zobaczenia. Cześć!